Zawiodłam się, a smętne resztki mojego słuchu pod koniec wieczoru poddano jeszcze jednej próbie. Po chwilowej wpadce Lili Randall, kobieta o wielkiej intuicji, wyczuła, że tłum potrzebuje zbiorowej zabawy. Przerwała własną piosenkę i zaśpiewała znaną dziecięcą rymowankę. Dwie małe małpki. Była to zręczna alternatywa dla alternatywy i nauczyła nas dwóch rzeczy. Pierwszej, że undergroundowa muzyka wcale nie musi być psychodeliczna i skapująca smutkiem. I drugiej, że jeśli Lili Randall będzie miała zrobić klapę, to ta klapa najpierw puści do niej oko. Lili, ta piosenka jest dla ciebie.
Kompletnie mnie zatkałaś.
Lili jest całkiem niezła. Poza tym nie ona jedna daje się zjeść tremie. A dlaczego ja pracuję sama w tej budzie?
No tego bym się nie spodziewała. Dziękować jej, czy co?
Jasne, wyślesz jej kartkę dzięki, że raz byłaś miła i dowiodłaś, że bywasz człowiekiem. Znajdziesz taką w dziale dla jednostek z porąbanym poczuciem humoru, no nie?
Jak tam będę, to wybiorę też kartkę z tekstem. Dzięki, że jesteś moją kumpelką nawet wtedy, kiedy się wygłupię. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Pewnie bym ryczała i musieliby wezwać mamę.
Od tego są przyjaciele.
Od tego powinni być przyjaciele.
Ciekawe, jak długo zamierza się do nas nie odzywać.
Na pewno jej przejdzie akurat na nasze 25. urodziny.
Jak ja mogłem tak dać ciała?
Ja też. Chcieliśmy dobrze wypaść przy Lili, a Lili przez nas wypadła fatalnie.
Dość tego fikania, nie?
Dość.
Dwie małe małpki, małe mają świat. Ślepe są, bo okularów im brak.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Zigzapa.
Cieszący się doskonałym zdrowiem. Poza
Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Dominika Kluźniak, Jarosław Boberek i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.